Chciałabym Państwu jeszcze zaproponować ozdobę gwiazdy, którą możemy postawić sobie na naszym stole wigilijnym, bądź też gdzieś z boku na komórce. Tak, tu mamy taką gwiazdkę w doniczce. Zrobię do niej osłonę, którą ozdobię igliwiem i wstążką. Już Państwu pokazuję, w jaki sposób to robimy. Musimy mieć takie drobne gałązeczki igliwia i te gałązki przyklejamy sobie na plastikową doniczkę. W jednym kierunku i w drugim kierunku. W ten sposób, tylko tutaj dół musi być troszeczkę krótszy niż, niż góra. To igliwie musi nam wystawać ponad doniczkę. W ten sposób wygląda doniczka tutaj przygotowana przeze mnie, tak, wklejona dookoła igliwiem. I teraz tak, tą doniczuszkę ozdobimy sobie jeszcze wstążką. Ja tutaj mam taką wstążeczkę, też w gwiazdki, ale może to być gładka wstążka, też będzie wyglądała elegancko. Tą wstążką opleciemy sobie doniczkę dookoła, więc musimy ją dociąć na odpowiednią długość. No, robimy to w ten sposób. Tak? I używamy kleju na gorąco. Smarujemy to sobie w ten sposób. Przykładamy. Nadmiar obcinamy. Tak. I teraz będziemy wykonywać kokardkę. Potrzebne będą nam dwa paski, jeden dłuższy, drugi troszkę krótszy. I kokardkę też sobie wkleimy w ten sposób. O. Tutaj na tym łączeniu przyklejamy, środek będzie niewidoczny. Najpierw w ten sposób, teraz jeszcze raz klejem, doklejamy. I w taki sam sposób robimy drugą pętelkę, trochę mniejszą.
I też przyklejamy środek. Przyklejamy środek. Nasza wstążka wygląda w ten sposób. Środek tej wstążki możemy sobie jeszcze ozdobić bombeczkami. Też klejem przyklejamy bombki. Różne wielkości bombek. Musimy chwilę przytrzymać, żeby ten klej nam zastygł. I damy jeszcze kilka takich małych. I u góry. Myślę, że wystarczy tych bombek. Musimy dodać z kleju. Mhm. Tak wygląda z przodu nasza ozdobiona doniczka. I teraz tak, wkładamy sobie gwiazdę. Dodatkowo jeszcze gwiazdę, jeżeli Państwo będziecie uważali, że jest za mało ozdobiona, możemy jeszcze użyć takich pików. Tak, takie piki mamy też tu w sprzedaży w naszym centrum. Gotowe. Wbijamy je po prostu w ziemię i mamy taki świąteczny jeszcze dodatkowy akcent. I tak wygląda nasza ozdobiona gwiazda. W troszkę innej wersji doniczka. Proszę bardzo. Myślę, że będzie pięknie wyglądała na naszym świątecznym stole. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za mile spędzony czas i proszę próbować. Myślicie, myślę, że Państwo też mają talent i też się uda tak pięknie ozdobić.